Cześć, witajcie widzowie, dzisiaj jesteśmy w kolejnym odcinku i czekają na nas trzy ekstremalne wyzwania. Zaczynając od materacu przyczepionego do samochodu, który będzie nas ciągnąć. Następne wyzwanie, ekstremalny test ostrości i ostatnie wyzwanie, gumka i harmonijka, nie wydaj dźwięku challenge. Po wszystkich trzech konkurencjach wytypujemy przegranego i będzie miał do wykonania karę. Ale jaką, zobaczycie na końcu tego odcinka, więc oglądajcie do końca. W pierwszej konkurencji czeka na nas samochód, który będzie ciągnął materac, a my będziemy musieli jak najdłużej się utrzymać. O! Dobra! Jeszcze takiej wtopy nie zaliczyłem do mocnej. Słuchajcie widzowie, to było <laughs> fajne, powiem wam fajne, taki kulik na błocie. Dobra, teraz będzie kondzio.
Aż się k***a boję. Ile sekund miał? dziewięć sekund. Dobra, będzie dobrze. Się nie wypierdolmy. Dawaj! Let's go!
Jak się czujesz?
Pozłam piszczel. dwanaście sekund!
Chodź tu. Ile?
dwanaście sekund, trzynaście nawet. dwanaście sześćdziesiąt pięć. Ale k***a, noga mi się wykrzywiła, ała. Widzieliście jaki refleks? Spidermana? O tak o. Dobre, dobre to jest. Ale to była ekstra klasa, tak właśnie musiało być.
To było ekstra klasa, tak właśnie musiało być.
Nie powiem, jest stresiwo.
Dawaj piachu.
O kurwa, ja się wyp***olę. Dawaj powoli.
Trzy, cztery. Jedzie, raz.
Stój! Udało się cokolwiek, widzowie. jedenaście, nie jestem ostatni!
Jurek przegrał konkurencję!
Jurek! Patrz kurwa na te tętno.
W miarę długo wytrzymałeś.
Zadziwiająco, zawsze krótko wytrzymuję.
sto czterdzieści.
sto czterdzieści tętna!
Tą konkurencję wygrał ja! <laughs> Nie no, żartuję. Konrad!
Na drugim miejscu
Kalma! Kalma! Kalma!
sześć sekund to i tak bardzo długo.
Spójrzcie, co tutaj się dzieje za te poświęcenie. Nasze buty. Kończę, pokaż rękawy. Docencie to, widzowie. Widzowie.
Spójrzcie na moją gębę, jest dalej śliczna.
Przechodzimy do kolejnego zadania. Siemanko widzowie, aktualnie na naszym kanale jest prowadzony konkurs na klawiaturę, myszkę i podkładkę. Konkurs trwa do końca stycznia.
Jedyne co musicie zrobić, to zostawić suba, łapkę w górę i napisać w komentarzu ja chcę wziąć udział oraz zostawić followa na Instagramie, który wam się właśnie wyświetla.
Powodzenia! W trakcie drugiej konkurencji czeka nas trochę bólu, ponieważ mamy założone na sobie gumeczki i będziemy
Look out. I think Moto Moto likes you.
Mieli harmonijkę w buzi. I zadanie polega na tym, żeby nie wydać z siebie totalnie żadnego dźwięku, bo inaczej czekają nas punkty ujemne.
Trzy, cztery,
trzy, cztery,
trzy, cztery. Dobra, Kondzio pierwszy zaczyna. Mocniej, mocniej. No. Dobra, next ja.
Dobra, Kondzio, napinasz mi. Nie było?
Oj, to boli, to boli trochę, tak powiem szczerze. Harmonika w pysk i lecimy.
Znowu, druga konkurencja, serducho mi wywala.
Będzie dobrze.
Nie wydam, nie wydam. Potem może lodu trochę przyłożymy.
Dobra, trzymałeś.
To dobra. Ale mi się śmiać zachciało, nie? I takie... No wiecie,
Ale bo z bólu czasami się chce. Jest tak, że czasami z bólu, czasami z bólu jak się śmiejecie, to Przestaje boleć, tak, tak.
przestaje boleć. Tak się
I zawsze tak się robi.
O, czekaj, kurwa. No i mój... Jak to nie fair, bo on ma za dużą klatę, bo mu tutaj nie bije nawet. On tu nie będzie miał żadnego śladu.
Dobra, jest git, jest git.
Jurek, teraz ty mi.
No.
Jesteś ready, bo teraz ty masz tutaj zędzla. Ja to tutaj we łbie mi się już kręci, bo moją jedyną metodą jest po prostu wstrzymać oddech. Dobra, to co teraz?
Tak, na lędźwie, na lędźwie.
Dobra, tak na test widzowie.
Oj, chuj.
Nie.
No, jest mocniejszy ponoć.
Strzel sobie dla zabawy.
Oj, to będzie mocne, mocne. I w końcu ktoś dźwięk wyda. Ktoś musi przegrać, ktoś, ktoś musi przegrać. O gruba zjeba. <laughs> Zrób bandurę. Nie, tak, jak? Tak o garda, a, ale bokiem, tak o. I brzucho wypnij.
Dwóch zawodników, kurwa. Nie, to jest za dużo. Nie, ale Czekam na was! Czekam na was! Zobaczycie, co to jest! Użysz, kurwa. Na trzy paski lecą laski.
No.
Git. Harmonii.
Czekaj, bo mi się śmiać chce.
Ej, no pękła, to się nie liczy.
Dobra, powtórka. Ready? Ready.
Co, boli? Nie bolało?
On ma za dużo warstw.
A, tuż, tuż tutaj.
O, to ja wiem, kto jest tutaj będzie najwięcej.
Jesteś gotowy?
Minus! Punkt!
Jest! To ciągnie jak cholera! Ole bo...
Ej, ale tak z trzy razy mocniej niż normalnie na klatę.
W ogóle klata to luz był przy tym.
No.
Bolało tak, wiesz, na klacie, ale bolało, a nie tak ciągnęło, to było...
Jest sznyta, jest sznyta.
O, już wiemy, kto będzie wykonywał <laughs> karę dnia. Bo przegrałem dwa challenge.
Dwie konkurencje.
Okej, widzowie, jesteśmy teraz w trakcie ostatniej konkurencji. Mam do czynienia z taką tą zupką. Daliśmy jeszcze ostrej papryki, więc zobaczymy, jak to będzie, nie?
Czyli, czyli, czyli.
Chili, chili dodaliśmy.
No, kto ostatni się napije, wygrywa.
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 Smacznego.
Smacznego.
Lecimy. Dobra, trzy, cztery, jeden. A te nudle rozgotowane są strasznie, nie smakuje mi to.
Mm. No.
Ej, mi się wydaje, że ona nie jest ostra, a bardziej taka pieprzowa.
No.
Jakbyś pieprzu kilo dosypał. Nie no, jest ostra. Jest to sprawa.
My testujemy, kto ma lepszą.
Mhm. I tak z przyzwyczajenia chce się tego łyka wziąć, nie?
No.
Jak pół ustek daję, to faktycznie jest taka. Ale nie jest zła. Tylko żeby te nudle właśnie nie były takie.
Łzy mi zaczynają lecieć.
Ja miałem trochę więcej nalane. Dajcie mi czas.
Ja idę to rozchodzić. Dobra.
Ej.
Ja już spokojnie.
Ej. Patrz. Zupka dobra, dobra zupka.
Co, ostre, pikantne? Co ty mówisz?
Nie, nie, nie. W ogóle. Ej, jest mi gorąco. Mi zęby mrowią.
Ja miałem więcej, ja miałem dotąd.
Ale to woda, no.
A bo to jest najgorsze, bo to wszystko, co się rozpuściło.
Ja miałem najmniej i najbardziej przez to skondensowane było i w małej porcji było najwięcej przypraw.
No ostrości, to fakt. Ja już... Znaczy, ta szklanka kusi, nie? Bo... Mordę by się przydało opłukać.
Jest mi tragicznie gorąco, jest masakrycznie ciężko.
Nabrał, napił się. dwa dwanaście u niego.
Dobra, ja przegrałem, ja robię karę, no.
A jaka kara, to wyjdzie się na końcu odcinka.
Piszcie jeszcze, co byście chcieli zobaczyć w następnych odcinkach. No i oczywiście, patrzcie, tutaj lata przycisk subskrybuj. O.
I tutaj też jest łapka w górę.
Łapka. No, zróbcie to. A, i napiszcie tam na dole. Chcę wziąć udział w konkursie. Nic się nie zmieni.
Jak twoje odczucia? Spodziewałem się czegoś mniej ostrego.
Ja też mniej ostrego, wiesz? Spodziewałem się bardziej coś na zasadzie yy, Wifona.
Yy, rosół ostry.
Tak.
Jestem ciekaw, czy tylko ta zupa sama była w sobie taka ostra, czy to przyprawa chili.
Jeszcze papryka.
Ja nie wiem, ja myślę, że to chili też dużo dało, wiesz?
No i ale koniec końców, zaraz przedstawimy wam wyniki.
Aktualnie punktacja wygląda tak: siedem, siedem, no i ja trzy, a więc przegrałem, więc teraz czekajcie na karę. <laughs> Możesz nagrywać, no, przy, przygotowania do wyzwania.
Nie róbcie takich rzeczy sami, to może grozić, no, niebezpieczeństwem.
Odmrożeniami, yy, szokiem termicznym.
Tak, dlatego...
Ale jak, to te ryby srają do jeziora?
No.
Nie wychodzą na ląd?
Zależy, czy są wodne, czy wodno-lądowe.
Bo, patrzcie na niego. A ty jeszcze masz niską zawartość tłuszczu.
Weź
<laughs> Znaczy futra. Ja bym powiedział futra.
O, zimno w stopy jest!
Bo on jest, bo on jest furas. Jeżeli mu coś się stanie, to na szczęście ma wokół siebie takich kolegów, którzy chuj do tej wody dzisiaj nie wskoczą.
O! O! Dobra, dobra, nie! Ej, dawać mi otwierać folię i ręcznik dawaj.
Nie róbcie takich rzeczy w domu. On jest idiotą, ja nie jestem, dobrze że wygrałem. Znaczy był remis z piachem, ale no widzicie, no widzicie. Ktoś musiał przegrać.
Dzięki za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Zostawcie łapkę, suba i napiszcie komentarz.
Bierzcie udział w konkursie.
Bierzcie udział! Bierzcie udział!